Siemanko, witajcie z tej strony Ola. Rozpoczynamy kolejny odcinek programu Miejska Lista i dzisiaj dotarliśmy do Łodzi i tak sobie wymyśliliśmy, że chcemy dzisiaj do naszego programu przemycić trochę, co się słucha. No bo w co się słucha chodzi o to, czego się słucha aktualnie w tym momencie, a dziś w Miejskiej Liście również zadam pytanie, czego słuchasz, ale oczekuję tutaj bardziej odpowiedzi gatunek, artysta albo jakieś konkretne przykłady, ogólnie, żeby każdy się rozwinął. Ja chyba niestety, powiem niestety, należę do grupy osób, które na takie pytanie mogą odpowiedzieć ja to chyba słucham wszystkiego. Ale liczę na to, że moi dzisiejsi goście się po prostu w tym temacie rozwiną. No to co, zaczynamy? Tablet jest, eskowa muza też będzie, hopsa. Oglądacie program Miejska Lista dzisiaj prosto z Łodzi. Jest odważna Julka, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Julka, dlaczego ty nie masz czapki?
No, <laughs> zapomniałam dzisiaj akurat założyć.
Ale to nie jest tak, że rzeczywiście idziesz, jest ci zimno?
W sumie nie.
Nie, to musisz być bardzo młoda.
No.
No właśnie, bo jak ja byłam młoda, to też chodziłam bez czapki i wydawało mi się, że wcale nie jest zimno.
<laughs>
Julka, takie bardzo ogólne pytanie, jestem bardzo ciekawa, jak je rozwiniesz. Czego słuchasz?
No, zazwyczaj R&B jakieś tam pop, czasami jakieś też w sumie.
A gdybyśmy tutaj mieli polecieć z konkretnymi wykonawcami, to kogo byś tu nam zaprezentowała?
To w sumie Post Malone, Travis Scott, coś takiego.
Ten drugi to taki dosyć kontrowersyjny człowiek, patrząc szczególnie na jego życie prywatne.
No, troszeczkę.
Ale na przykład podoba ci się on tak wizualnie jako facet?
No, niezbyt, tak szczerze mówiąc, ale no, muzyka ma fajną.
Robi dobrą muzę. A gdybyś miała nam zaproponować jakąś kobietę?
To Ariana Grande tam czasem może coś tam posłucham, ale tak to zazwyczaj nie.
No, znaczy Ariana jest takim trochę ostatnią maszyną po prostu do hitów. No co nie wypuści, to hit.
No, to prawda.
Tylko czy ona to robi? Czy ktoś za nią?
No, to się okaże, zresztą niedługo.
Tak, no to wyjdzie z biegiem czasu.
No, prawda.
Julka, jeszcze powiedz, co na co dzień robisz?
No, co dzień się uczę, tańczę tam czasami.
O, tańczysz też, rozumiem, że R&B, tak?
Nie no, bardziej jazz te sprawy.
A, okej, no to bardzo ładnie. Obiecuję, że kiedyś będzie cieplej, przyjedziemy do Łodzi, to wtedy zatańczymy, dobra?
<laughs> Dobra.
Okej. A jeśli chodzi o te eskowe klipy, które znajdują się na naszym tablecie, to jaki wybierasz?
No to będzie Shawn Mendes i Lost in Japan.
Też bardzo fajny kawałek.
No, też mi się podoba bardzo.
Ten Shawn Mendes to też przyjemny.
No. <laughs>
Jest przyjemny. Moja droga, a teraz jeszcze lecą pozdrowienia od ciebie.
To bardzo pozdrawiam serdecznie Olę i Julkę z mojej klasy.
Ja nie jestem w swojej klasy, ale czuję się pozdrowiona jako ta Olka. <laughs> Dzięki wielkie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzisiaj jesteśmy w Łodzi, wy oglądacie program Miejska Lista, a obok mnie Piotrek, cześć.
Cześć.
Co tam u ciebie?
A dobrze, właśnie wracam z Wydziału Prawa Jazdy, zdałem prawko, opłaciłem, superowo, szczęśliwy nowy rok.
No to wjeżdżasz, powiem ci tak dosłownie w nowy rok.
<laughs> Można tak powiedzieć.
A jak sprawy fury się mają u ciebie?
Jeszcze nie ma, ale będzie.
A tam jest od kogo pożyczać na razie?
Jest, o to się na razie nie martwię.
A, no tak jest od kogo pożyczać, to wiesz, to na luzaku. Ja uważam, że ten pierwszy okres jest fajny, kiedy się pożycza po prostu od tato, wiesz, tam na chwilę, na imprezę.
Cudze najlepsze, nie?
No i jeszcze w ogóle teraz na pewno jesteś w tym okresie, że ej, spoko, ja mogę być kierowcą, słuchajcie. Tak jest?
No, myślę, że tak będzie na pewno.
No bo jest podjarka. <laughs> Piotrek, powiedz mi, czego słuchasz?
Ogólnie na co dzień słucham muzyki latynoamerykańskiej, taki do bachaty, bo też tańczę.
O proszę! Ale tak w parze?
No w parze, solo, to ogólnie tańczę.
Dobrze, no a jeśli z tego gatunku muzyki miałbyś nam tutaj zaprezentować jakiegoś konkretnego artystę, to kto by to był?
Z tej muzyki? No nie wiem, czy wam coś tytuły powiedzą, sam też nie znam, po prostu mam jedną wybraną playlistę, którą mam zapętloną cały czas, cały czas w kółko i w kółko.
A z racji tego, że tańczysz, to masz takie odruchy, że jak tego słuchasz, to tak ci noga lata?
Tak, nóżka, nóżka lata prawo, lewo, prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery.
Super. Chciałabym to kiedyś zobaczyć, jak jedziesz tramwajem, to ludzie się tak dziwnie patrzą.
No, czasami zdarza się tak, w pracy zwłaszcza.
Dobrze, i właśnie od tego jest program, co się słucha, bo mamy taki program, co się słucha na antenie eska TV, więc na przykład idzie taki człowiek jak ty i tak sobie, wiesz, nogą zamiata, to my wtedy podchodzimy i pytamy się, czego słucha w tym momencie.
No tak.
I wszystko staje się jasne.
Mhm.
Mój drogi, a jeśli chodzi o te eskowe klipy, które są na naszym tablecie, co wybierasz?
No, Armin van Buuren, bla, bla, bla.
No, Armin też spoko jest.
No, fajnie wchodzi, można powiedzieć.
Słuchaj, no to jest taki dinozaur już.
No dinozaur, ale nie można powiedzieć, że jego hity nie są nadal aktualne.
No tak, no to jest jak największy szacun.
Miliony wyświetleń, cały czas bawi publikę. I to się chyba liczy.
No tak ja... No oczywiście 15 lat temu robił hity i teraz robi hity, szanujemy.
Jestem za.
Teraz jeszcze pozdrowienia.
Pozdrawiam moją dziewczynę Agatę, wszystkich moich znajomych, no i całą Łódź.
Agata, ale ci zazdroszczę, bo tak się będziecie z Piotrkiem wozić tu po tej Łodzi, że hej. Piotrek, bardzo ci dziękuję. A teraz Armin van Buuren.
Dziękuję ślicznie.
W dalszym ciągu oglądacie program Miejska Lista prosto z Łodzi, a ze mną mogę powiedzieć para zakochanych?
Oczywiście.
Dobrze, no to proszę się ładnie przedstawić.
Dominika.
Mikołaj.
Moi drodzy, zacznę od bardzo ważnego pytania. Czego wy słuchacie?
Generalnie ciężkich brzmień.
Konkretnie, dawaj jakieś przykłady.
Nocny kochanek.
Kojarzę, kojarzę.
No to bardzo dobrze.
Byłam na takich juwenaliach w zeszłym roku, jejku, bo rzeczywiście już mamy kolejny rok. W Olsztynie był Nocny Kochanek.
I co sądzisz?
No mocne są to brzmienia.
Dlatego fajne.
Dlatego fajna. A w ogóle nie twoje klimaty?
Nie, ja tak bardziej wszystko, co wpadnie w ucho, tak.
Takie bardziej lifestyle'owe?
Tak, tak.
Czyli na przykład jakaś taka Ariana Grande?
Bez przesady.
Na przykład. No
Ariana Grande to już jest przesada, tak?
Niestety tak.
No dobrze, no ale to jak wy się dogadujecie, nie? Jak macie na przykład taki romantyczny jakiś wieczór i chce...
No wiesz, o co chodzi.
puszczamy radio.
Przeciwieństwa się przyciągają, tak?
No dobrze, no ale jak ty akceptujesz, jak on odpala tego nocnego kochanka, to co ty na to?
Ja mówię, że włączył.
Nie akceptuję.
Po prostu.
Po prostu nie...
Po prostu.
Po prostu każdy powód, żeby się pokłócić, jest dobry, a każdy powód, żeby się pogodzić, jest jeszcze lepszy.
Jeszcze lepszy, dokładnie. Dokładnie.
Dobrze, ale to nie jest też tak, że jak idziesz na imprezę, to absolutnie nie zaakceptujesz takiej muzyki klubowej, czy jesteś raczej tutaj takim hejterem, że nie, no albo impreza z takim mocnym brzmieniem, albo w ogóle ja się nie bawię.
Ja jestem bardzo elastyczny, broń Boże, nie jestem hejterem, naprawdę.
To super, czyli na weselu też bym cię widziała jako tancerza numer 1, tak?
Tak, zdecydowanie. Dominika może potwierdzić.
Właśnie, jaki jest dobrym tancerzem na weselu?
Może być.
Czyli jakieś tam gatunki też disco polo, podejrzewam, jakieś piosenki kojarzysz, to nie jest tak, że nie.
Oj, no przesadzasz teraz, naprawdę.
Nie no, kojarzy.
<laughs> Aż...
Pewnie, że kojarzy.
Słuchaj, ale właśnie o to chodzi, ja też na przykład kojarzę, z każdego gatunku.
Śpiewa sobie czasami, no.
A patrzcie, jak wyszło szydło z worka.
<clears throat> Kłamie, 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 kłamie.
Takie ciężkie brzmienia, a jednak pewnie ona tańczy dla mnie, byś potrafił zaśpiewać, co? Ona tańczy dla mnie, by zaśpiewał?
Nie, nie.
Pewnie, że tak.
No, dobrze, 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 już dobra, już koniec, żebyście się nie musieli tutaj kłócić dalej. Jaką sobie piosenkę wspólnie wybieracie? To może ty powiedz, bo to w twoich klimatach.
Tak, to jest nasza wspólna decyzja. Wiadomo, jak to jest. Poprosimy to.
Rita Ora, wasza wspólna decyzja.
Dokładnie.
Pięknie, a teraz jeszcze lecimy z pozdrowieniami.
Kogo ja mogę pozdrowić? Wszystkich kolegów i koleżanki z uczelni.
Okej.
To samo.
Tak, tylko...
<laughs> Tak.
No i może pozdrówmy tego nocnego kochanka.
Tak, pozdrawiamy cały zespół. Robią dobrą robotę.
Super, bardzo wam dziękuję, a teraz dobrą robotę na antenie eska TV zrobi Rita Ora. Lecimy. A teraz w miejskiej liście przedstawiam wam Martynę. Cześć!
Hej, hej.
Jak tam u ciebie dzisiaj zdrówko?
Dobrze, trochę zimno niestety, już chodzę cały dzień po mieście.
No ale wiesz co, no niestety no jest zima, będzie zimno.
Niestety.
Chociaż wiadomo jak z tym globalnym ociepleniem, kto wie jak długo będzie zimno. Bardzo teraz trudne pytanie do ciebie mam. Czego słuchasz?
Obecnie słucham Lamb of God, ale nie wiem, która piosenka, bo to już leci cały album.
Dobrze, ale co to jest w ogóle za gatunek muzyczny? Bo ja przyznaję się bez bicia, że pierwszy raz w życiu słyszę.
To jest metal, ogólnie słucham metalu, czasem rocka, też lubię punk rock. Więc obecne te listy przeboju trochę są mi obce, nie ukrywam.
Nie no jasne, ja to rozumiem, ale chyba o to chodzi o to, żeby słuchać właśnie tej muzy, na którą mamy aktualnie ochotę.
Oczywiście.
A oprócz tego zespołu, co jeszcze ci gra często w słuchawkach?
A takie klasyki typu Metallica, mój ulubiony zespół właściwie.
To znam, słuchaj, to znam, znam ich. Tańczyłam na kolonii dowolny, jakby wolne.
Po prostu taki klasyk, jeżeli chodzi o rock, tak?
Tak, a jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, nowsze, bardziej znaną muzykę, to bardzo lubię Dawida Podsiadło.
O, czyli jednak on taki nie jest do końca rockowy, ale ujął cię.
Tak, oczywiście.
No i chyba przy okazji też jest całkiem przystojny i taki miły jest.
Tak, i bardzo fajny styl, bardzo fajny wąsik.
A byłaś kiedyś na jego koncercie?
Niestety nie, moje koleżanki były, ale ja nie pojechałam.
Co, ja ci polecam, byłam kiedyś i on ma tak niesamowite poczucie humoru, że bardzo polecam.
No, bardzo bym chciała w przyszłości pojechać.
To trzymam kciuki, niech to będzie twoje postanowienie noworoczne. Co, koncert Dawida?
No, być może, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się uda.
Że się spełni. A jeśli chodzi o takie eskowe klimaty, to damy radę coś tutaj wybrać razem? Może Offenbacha, Paradise?
A myślę, że tak. Tak.
No to takie, wiesz, można sobie tam biodrem ruszyć.
Myślę, że na tą zimę niech będzie.
W sam raz będzie taki rozgrzewający kawałek. Martyna, jeszcze pozdrowienia od ciebie.
No to ja pozdrawiam moje koleżanki ze studiów, te, którym udało się pójść na ten koncert, bardzo zazdroszczę.
Dziewczyny nienawidzę. <laughs> Marta.
Nie no, nie no. <laughs>
Nie no, żartuję, rozumiem, że tak minimalnie.
Trochę tak, trochę tak. Minimalnie.
Martyna, bardzo ci dziękuję. A teraz na antenie eska TV Offenbach. Oglądacie program Miejska Lista, powoli już kończymy, no ale czas jeszcze na naszą wisienkę na torciku, która nazywa się...
Julia.
Julia, byłaś kiedyś wisienką na torciku?
<laughs> Jeszcze nigdy.
To jest twój pierwszy raz.
Tak.
Bardzo cieszę się, że ten pierwszy raz odbywa się w eska TV. No to lecimy od razu z tematem. Powiedz, czego słuchasz?
W sumie bardzo różnej muzyki, ale głównie indie rocka, tak mi się wydaje. Że
O, ja się bardzo cieszę, bo to jest chyba drugi czy trzeci raz dzisiaj w naszym programie, gdzie wchodzimy w tematykę, która jest mi zupełnie obca. Mogłabyś nam na przykład tutaj sprezentować jakiegoś wykonawcę, który się porusza w obrębie tego gatunku?
The Kooks na przykład, Arctic Monkeys.
A dobra, to to kojarzę.
No, <laughs> to jest tak.
Czyli to jest to. A, dobra, czy jednak nie tak najgorzej z tą moją muzą. A jeśli chodzi o takie typowo komercyjne kawałki, które bardzo często pojawiają się na imprezach, jesteś taka raczej otwarta, czy raczej tylko wchodzą w grę imprezy, gdzie jest właśnie ten twój ulubiony gatunek?
Nie, raczej na imprezach mogą być inne, ważne, żeby takie były wpadające w ucho.
A jeśli chodzi o strefę koncertową, to często chodzisz na koncerty?
Właśnie nie, ale zamierzam to zmienić.
Czyli postanowienie noworoczne chodzić na koncerty.
<laughs> Można tak powiedzieć.
No już tutaj dzisiaj w naszym programie jedna taka była, co powiedziała, że w tym roku jej postanowienie to pójść na koncert Dawida Podsiadło.
O, to ja też chętnie bym poszła.
Tak?
Tak.
No ja muszę znowu powiedzieć w naszym programie, że polecam, bo raz już byłam i wybieram się jeszcze drugi raz w lutym i naprawdę Dawid jest super.
No, tak mi się właśnie wydaje, dlatego chciałabym zobaczyć.
Tak, na żywo jak najbardziej polecam. Moja droga, no to skoro chodzisz tam czasami na imprezy, a na tych imprezach królują eskowe kawałki, to damy radę coś z tego wybrać?
Tak, myślę, żebym wybrała właśnie albo...
Example, show me how to love.
Tak, tak.
No proszę, no i tylko tak imprezowa, jeszcze dodatkowo o miłości, no i na końcu jeszcze pozdrowienia od ciebie.
To na pewno moje przyjaciółki pozdrowię, które czekają na mnie właśnie w manufakturze i mojego chłopaka.
Czy idziecie na shopping?
No tak.
No dobrze, dziewczyny, no to bawcie się wobec tego dobrze.
Dzięki.
No i życzę, żeby się wszystkie te postanowienia koncertowe pospełniały. Wam, naszym widzom eska TV też życzę, żeby wszystkie postanowienia się spełniły. Żegnamy się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Miejska Lista. Pomachamy na koniec? A ja mogę nawet i zatańczyć, bo po prostu jest tak zimno, że nic się nie stanie, jeśli na koniec się jeszcze trochę poruszam, a to ostatnio bardzo popularne w telewizjach, żeby robić wykopy.